Cześć moi kochani, witam was w zupełnie nowej serii z Minecrafta. Będzie to seria solo, gdzie sobie będziemy grać survival zwykły. Zobaczymy, jak to się potoczy. A dlaczego na nowo? Bo ponieważ znudziło mi się granie na modach, mam już tego dosyć, więc tak to się stało, że powstaje nowe. Tu wpiszemy sobie Helfy. Zobaczymy, gdzie się znajdziemy, oby na czymś fajnym. Puch, dobra, o, skrzyneczka, proszę bardzo. Bardzo fajnie, podoba mi się to, że to tak jest właśnie. No halo, proszę, proszę się zbić. Naprawdę już tak dawno nie grałam w Minecrafta, że to jest aż takie dziwne dla mnie. Minecraft jest taki dziwny. <laughs> Naprawdę. Dobra, weźmiemy sobie to tutaj, to tu. Jedzonko, jakieś mamy patyczki, no proszę, proszę. A to dobra, skoro mamy to, to sobie zrobimy miecza. Miecza drewnianego, bo co? Żadna burżuazja. Tylko ja nie wiem, czy ja nie gram na peaceful przypadkiem. Tak, to gramy sobie na normal. Dobra, hyc. Zrobimy sobie tak, bo widzę, że tutaj są krówki. Chodź tu, dawaj mięso. Dawaj ty też. Chodź tu, chodź tu. Krówki, krówki dają mięsko. Gdzie ty jesteś? Hono tu. Chodź tu, dawaj. Jeszcze ty, dawaj. Pozabijam was wszystkie. Hie, hie, hie. Tam jeszcze jesteś. Chodź tu. Hono, hono tu, hono. O nie, nie biegaj po tych drzewach, głupia. No i bawi się ze mną, no ja nie wiem, no po prostu down. Dobra. Gdzieś jeszcze jesteście? Ja widziałam was gdzieś tutaj, biegałyście. Byłyście tu. Tam jest was pełno, ale tam nie idziemy. Teraz miecz mi się skończy. Takie jesteście koksy. Chodź tu. U, na las trafiliśmy. Ale ja się nie lubię budować na takich tych. Chodź tu. Hyc. Czy jeszcze te krówki gdzieś są? Czy nie ma ich? O, jakaś jaskinia tu jest. To sobie... O, grzybek. Grzybka sobie ukradnę. I sobie ukradniemy trochę kobla. A co się będziemy szczypać? Czy coś. Jaskinia to prawda nie za wielka. No ale dobra.
Tu. Ja bym chciała pierwsze co miecz, bym chciała. I ja bym chciała sobie zrobić może spodnie. Tak, spodnie bym chciała mieć. I idziemy zobaczyć, co nas czeka w tym świecie. Krowy! Wszędzie krowy! Króweczki, chodźcie do mnie. Hono tu, hono tu. Puch, puch, puch. No dawaj, gdzie ty jesteś? Come on. Tak ciągle je słyszę, słyszę i zastanawiałam się, gdzie one są. Dobra. Dobra, już widzę was. Puch, puch. Ja chcę stąd wyjść. Nie wiem, gdzie idę. Dobra, jak na razie pójdziemy przed... Nie zrobiłam sobie łopateczki. Ani... Boże, dziwne dźwięki. Przerażające dźwięki. Wow. I łopatkę ja muszę mieć koniecznie. Ja nie umiem bez łopatki, tak. To jest tak dziwnie bez łopatki. W ogóle mówię, jak będzie coś takiego nowego, o czym ja nie wiem, bo ja w Minecrafcie nie grałam trochę czasu, to mi mówcie, bo widzę, że już jest nowa tekstura gravelu. Mamy żelazo. Ale supcio. Czy ja zgarnęłam stąd wszystko? Dobra. Idziemy stamtąd, bo tam nic nie ma ciekawego. Taki teraz ja nawet nie wiem, w którą stronę ja idę, ale jest krowa. Jest krowa, jest krowa, jest krowa. Dobra, skoczmy gdzieś tutaj. Dobra. I wybierzmy sobie kierunek. Tam nie. Tam. Nie. To idziemy tam. Może tam coś będzie ciekawego. Tam czeka na nas przygoda. Jej! Więc mogę sobie sprintować, bo już nazbierałam jedzonko. Tum, tum, tum. Krowa, krowa, ile krów! Krowi raj! Krowi raj! No chodź tu! Świnki jeszcze są. O matko. Chodź tu. Ale świnek nie chce mi się zabijać. Idziemy na górę, na górę, na górę, na górę. Idziemy na górę. Ja bym chciała jakiś taki punkt widokowy znaleźć, żeby widzieć coś jeszcze niż parę klocków dalej.
Do dupy ten teren. Nie podoba mi się. Ups. Jeszcze nogę sobie złamałam. Idziemy, dobra. Byle przed siebie. W sumie mogłabym... Krowa. Puch, puch. Mogłabym sobie usmażyć żelazo, tak? Z tego względu, że jak spotkam łowcę, to by się przydała wełna na łóżeczko. Chodź tu, chodź tu, krówko. Ale ja robię tutaj pogrom krów. Węgiel i No nie lubię bagien za zbytnio. Halo, bugi z oświetleniem. O, telefon mi się rozładowywuje. Co tam jest? Nie, tam nie schodzimy. To na pewno nie. Ale idziemy po węgiel. Węgiel. Uuu, tu jest węgiel. Dobra, może zużyjmy sobie ten kilof? Nie. Bo ja nie lubię długo czekać. No taki exp za to, że zbieramy, no po prostu bomba. Czad, szał ciał i w ogóle. Switaśnie. Tum, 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 tum. Muzyczka wspaniała. Tum. Ono jakieś ma takie echo jakby. Tak jakby była nagrywana jakimś mikrofonem z telefonu co najmniej. Też macie takie uczucie? Czy to tylko ja jestem jakaś taka dziwna? Dobra. Tum, tum. Ile mięsa? Nie wierzę, że... Kurczę, nie to chciałam. Nie wierzę, że aż tyle mięsa udało mi się zgromadzić. Dobra, szybko dawać kobla. Kobla, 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 kobla. Pum! Dobra. Piecyk, piecyk, piecyk. Szał, ciał. Dobra, puch. Puch. Szybko się rób. Zanim nadejdzie noc. I koniec muzyczki. Ta. Czy to tutaj coś ciekawego jest? Tu nic. Nie za wiele. Dobra, szybko się przetapiaj. A ja w tym czasie może sobie tak zrobię buty, bo chodzę bez butów i może sobie zrobimy napierśnik? O, proszę bardzo. Udało nam się zrobić napierśnik i na czapkę nas już nie stać, niestety. No tak bywa.
I zrobimy sobie nożyczki, albo nie, to zrobimy później. Exp, exp. No, dawaj szybko przetapiaj się. Teraz nie będę jedzenia przetapiać ani nic, bo mi się po prostu nie opłaca, śpieszy mi się. Gdzie? Nie mam pojęcia. Pum. Idziemy dalej przed siebie. Na przygodę. Co tam jest? Glina tu jest, to nie. Nie chcę gliny, nie chcę mieszkać na bagnach. Także. Pewnie zaraz będzie ciemno. U, trzcina! Trzcinę to ja bym chciała. Ciup, ciup, ciup. Ciup. Dobra, idźmy gdzieś przed siebie. Jakoś tak spokojnie tutaj. Krówki! Krówki są. Jej. Myślałam może, że kurczaki będą albo coś, ale nie. Nie chcą mi dać. Kuch. Pieczarki. Będziemy jeść grzyby. One jeszcze nie wiedzą, co je czeka. Hehe. One jeszcze nie wiedzą. Bach, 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 bach. Chodź tu, krówko. No chodź tu do mnie. O, tam jakieś góry są? O nie, ciemno się robi. Ale mamy już zbroję. To jest duży postęp. Teraz sobie zrobimy czapkę. Szybko, robimy czapkę. Puch. Ciup, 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 ciup. Puch, puch. I szybko zakładamy ją. Czapka raz. Puch. Dobra. Idziemy, gdzie my chcemy zamieszkać? Pum, pum, pum. Zbieramy grzybki. Grzybki zbieramy. Żeby gdzieś tutaj były jakieś takie normalne tereny, a nie jakieś bagna. Co to w ogóle ma być? To są góry. Góry tutaj są. Dobra, pójdziemy już lądem. O. Dobra, nie, nie chce mi się tam iść. Pójdziemy sobie tutaj. I nie podoba mi się ten teren nic a nic. I znowu będę 5 godzin chodziła i szukała jakiegoś normalnego terenu. No proszę was. Proszę. Świnki. Już pełno przyjaciół tutaj jest. Przyjaciele, na, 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 na. Wszędzie błędy z oświetleniem. Ta, ta, ta.
Creeperek tam jest. O, myślałam, że to jakiś buka, to księżyc się tak przebijał przez liście. Księżyc. Dobra. Lecimy tu, może tutaj zima. No nie, ja wracam do tego, gdzie byłam chyba. Zrobiłam kółko jedno wielkie i zombie tutaj mnie chce zjeść. Uuu. No tak, no bo... O, tam idziemy. Bo Minecrafta mam zupełnie na nowo i czuję, że coś to za głośno będzie. Hello! O Boże, ile was tu. Owce! Wiedziałam, że tu będą gdzieś owce. Wiedziałam. I creepery także. Dawaj. Dawaj, strzelaj go. Nie, nie wybuchaj. Kurczę, wiecie co ja planuję zrobić? Chcę mieć płytę. Wioska! NPC-ów! No dawaj, strzelaj, strzelaj. No, co za debil. No chodź tu, creeper, szybciej. Dawaj, zabij go. To... O kurczę, ale to było głupie. O Boże, jakie to było głupie. Będzie bombowo. Tak, i w ten sposób zakończył się dzień pierwszy. Znaczy, no może jeszcze nie do końca zakończył, ale to było niemiłe. Było bardzo niemiłe. Ja już tyle osiągnęłam. Oni mi zniszczyli wszystko. Jak ja mam teraz się tutaj bronić? Sama, w nocy, w dziczy. Co to ma znaczyć? Ale to było gdzieś tam. Na pewno to było tam. Chyba. Taką mam nadzieję. Bo to była zima. Nie, to nie było tam. To zdecydowanie nie było tam. O Jezu, jak smutno. Tam były owce, tam było wszystko. Jak ja mam tam wrócić? <gasps> Lagozaury. Boże, ale smutno. Idź ode mnie. Idź, poszedł. Poszedł won. No odejdź ode mnie, przecież nic ci nie robię, tylko czasem kapciem cię zabiję w domu. Jezu, ale smutno tu jest wszędzie. Biją mnie ze wszystkich stron. Ja chcę dzień, ja chcę dzień. Proszę, proszę, dajcie mi dzień.
Dżungla, super. Bombastycznie, idź sobie ode mnie. Będziemy uciekać. Aż do usranej śmierci chyba. Ja chcę być tam, gdzie byłam. Uciekamy od ciebie, bo ty mnie zabiłeś, głupku, ty. Jezu, zginę zaraz. Prędzej sama się zabiję chyba tutaj. Kurczaka słyszę. Kurczak. I tam była wioska, tam było wszystko. Ale gdzie to było? Smutno mi. Nie pamiętam, gdzie ja poszłam wtedy, no. Nawet sama się muszę zabić, no. Gratuluję Państwu. Gdzieś to musi być. Gdzieś musi. Było koło zim, ale jak ja tam poszłam, no. Ja tam chcę. Ja tam bardzo chcę. Nie bijcie. <gasps> Zginę zaraz. Normalnie zaraz zginę. Normalnie zaraz padnę. Jak Boga kocham. O. Reinkarnacja. Puch. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się. Ja tu przeczekam noc. I to by było na tyle. Bo smutno. <laughs> Ups, gdzie tu jest sufit? Nie, serio. To było smutne bardzo. I postanowiłam w tym momencie, że tak się kończy dzień pierwszy próby przetrwania. Próby. Zakończyła się fatalnie. 2-0 dla świata. <laughs> No nic, to będzie na tyle dzisiaj, ponieważ tak sobie wymyśliłam, że seria będzie liczona w dniach, czyli w Minecrafcie mija teraz dzień pierwszy. Jak odcinki będą się pojawiać, nie wiem, czy to będą odcinki na przykład z jednego dnia, z dwóch, trzech, z pięciu, 10, nie mam pojęcia. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak na razie widać, nie wiem, ja nie potrafię grać znowu. Jakoś tak wyszło, że nie potrafię grać. Wszystko mnie zabiło. A znalazłam taki fajny teren, już naprawdę tam mi się tak podobało. Więc spróbuję tam wrócić. Mam nadzieję, że jak obejrzę film i tam wrócę, to mi się to uda. No, a na tyle to będzie wszystko. Zapraszam Was do następnego odcinka. Cześć!